Dzień dobry, Małgorzata Brzezińska dla kanału Koloseum. Ze mną Dawid Załęcki prosto po konferencji. Zapytam tak. Dzwonił Denis, jak się domyślam, nie Labryga.
Teraz? Nie, ja dzwoniłem, tak zapytać.
Na pewno?
Tak, ja dzwoniłem do niego, no.
Bo mi się wydaje, że ogólnie są dwa pytania, które cię tutaj najbardziej męczą. I ty potwierdzisz mi bądź nie. Jak było na konferencji? I drugie, jak relacje z synem. Mam rację? Coś pominęłam?
Mogę odpowiedzieć na wszystko jednym słowem, okej.
No, tak się spodziewałam, także dzisiaj nie będziemy tego tematu za bardzo ciągnąć, aczkolwiek do zestawienia Denisa z Danielem Omielańczukiem jeszcze wrócimy jako po prostu zawodników, nie jako twojego syna. Jak te ostatnie dni przygotowań przed walką?
No dobrze, dobrze, dobrze. Wszystko na razie bez kontuzji jakichś tam większych, bez uszczerbków. Końcówka teraz już praktycznie regeneracja, jakieś tam szybkościówki. Odpoczywamy i w sobotę wchodzimy do oktagonu.
No ty chyba masz taki luz, wydaje mi się, bo wiele razy wspominałeś o tym, że K1 małe rękawice to jest dla ciebie ta odpowiednia formuła i też odpowiednia dla twojego stanu zdrowia. Powiedz mi, czy te twoje problemy z kręgosłupem, o których wspominasz, one mają jakiś wpływ na twój proces przygotowań? Nie możesz czegoś robić?
Mają, mają, zawsze z tym się borykam, także no jest ciężko w takich przygotowaniach ciężkich, bo te plecy dają znać o sobie, no ale to jest na tyle już się znam, że wiem, kiedy mogę przycisnąć, kiedy odpuścić, co robić, kiedy niczego nie robić, także nauczyłem się z tym żyć, także jakoś daję radę jeszcze.
Tak na tle walk, które już odbyłeś, czy te plecy odzywały się zazwyczaj gdzieś tam już na samym początku i nie dawały ci żyć, czy gdzieś jak twój organizm był już wycieńczony, na przykład w walce ostatniej z Don Diego?
Nie, towarzyszą mi codziennie na każdym kroku, także po prostu nauczyłem się z tym żyć. Wiem, co mogę, co nie mogę i jak do tego podchodzić.
Czyli teoretycznie nie powinno mieć to takiego dużego wpływu na walkę.
Nie, no mam nadzieję, że nie. <laughs> Nigdy nie miało zawsze, no bo tak jak mówię, już się nauczyłem z tym żyć, więc pilnuję ich po prostu.
Co ty byś mógł powiedzieć, że jest po twojej stronie w tym zestawieniu? Bo jeżeli chodzi o warunki fizyczne, tutaj zdecydowanie mówi się o tym, że no jest jednak Denis Labryga to jest wielki chłop. Co może u ciebie przeważyć?
Ciężko mi odpowiedzieć na to pytanie.
Dobra, to inaczej. Jakbyś miał na siebie postawić kupon, to ile byś postawił?
Nie jestem hazardzistą.
Dobra, a gdyby to było tak tylko czysto dla zabawy, nie wiem, w rodzinie.
To czy w ogóle bym postawił na siebie?
Ile byś postawił? Ile byłbyś w stanie postawić na siebie?
Ile? O Jezus, to jest trudne pytanie, ile?
To masz czas się zastanowić.
No, nie wiem, no ciężko mi odpowiedzieć na to pytanie, ile. No.
Dobra, z takiego sportowego punktu widzenia będzie jednak ta walka, o której się tak wiele mówiło, Denisa Załęckiego z Danielem Omielańczukiem. Co ty sądzisz o takim zestawieniu, zwłaszcza po tym, jak widzieliśmy Denisa w ostatnich walkach, wyjście do takiego sportowca, który jest bardzo szanowany?
Czego ty, Michała, chciał w bambuko robić 94 kilo? 94.
No słowo honoru, dzisiaj na wadze się ważyłem.
To jak dał słowo, no to jednak tak, to jestem w szoku.
No.
Zbijasz, chłopie. Do mnie? Do mnie zbijasz wagę?
Nie zbijam, samo mi zeszło.
Aha! No, szybszy chcę być skubany, wiesz. No ma tam jakąś swój plan taktyczny.
Jakieś nieporozumienia związane z wagą, z tego co słychać. Czyli jednak Denis jest tutaj obok zainteresowany i żywo podsłuchuje naszej rozmowy. Myśli, że może coś tam jeszcze uda mu się podsłuchać przed walką.
Tak. Tak, bo ktoś mnie tam wcześniej pytał o wagę i mówię, że ważę 94 kilo dzisiaj i teraz Denis nie dowiedział, myślał, że ja se robię. Ja mówię, naprawdę tak tyle ważę i jest zdziwiony.
Zamierza się coś tutaj zmienić jeszcze do soboty, czy tak pozostajesz na tym pułapie?
Nie, nie da się nic zmienić, to natura.
Tak sobie, jak teraz już wszedł ten aspekt wagi, zastanawiam się, co sądzisz o pojawieniu się Dominika Pudzianowskiego we Freak Fightach, bo podobna formuła, podobna waga. Zastanawiam się, czy widziałbyś go ewentualnie jako potencjalnego przeciwnika.
Ja nie rozważam tak tutaj nikogo jako potencjalnego przeciwnika. Kogo da federacja, to wtedy ewentualnie sobie wezmę, a tak ja nie rozważam. Także ja nawet nie wiem, co tam Dominik potrafi, co nie, ja go nie znam, także dwa razy go widziałem na oczy i tyle.
Właśnie najlepsze jest to, że zawsze odpowiadasz, że nie szukasz zestawień, nie odpowiadasz na żadne zestawienia, a federacja i tak jedna czy druga zawsze się znajdzie i zadzwoni.
Tak, zawsze mi dają jakichś małolatów, nie wiem czemu, ale
Ale Dominik też ma pod względem wieku też ma mało lata, można by powiedzieć, więc podobnie, na podobnym wózku jedziecie z Dominikiem.
uwzięli się na mnie, nie wiem. No to widzisz, może chcą wytępić stary, koronawirus nie wytępił, to może oni chcą wytępić starych dziadków.
A tak szczerze, ten argument wieku ma dla ciebie jakieś znaczenie?
Nie, słuchaj, no nie czuję się na tyle lat, co mam. Kurwa, no.
Też myślę, że wiele razy pokazałeś się nie na tyle lat, ile masz i wiele osób już wie, czego możemy oczekiwać od ciebie w sobotę.
Powiem ci, że duchowo to ja jestem w jego wieku, a reszta się nie liczy. Póki ciało jeszcze tam pasuje do głowy, to jest okej.
Także należy uwzględniać ten aspekt w sobotę ze strony tutaj Denisa. I jak spędzisz ten ostatni czas przed walką?
Nie wiem, nie mam zaplanowanego, także zobaczymy.
Jakiś program w Cloucie, Roast?
Nie, nie, ja nie będę w programie żadnym. Także z tego co wiem, to dla mnie nie mają planu jakiegoś na program.
Czy to ze względu na to, że gdzieś tam te obowiązki medialne są dla ciebie <laughs> niezbyt ulubione?
Nie wiem, może kurwa jestem zbyt nudny dla kibiców, nie wiem, nie mam pojęcia. Po prostu nie przydzielili mi programu i tyle, nie?
Może następnym razem. Także dziękuję ci bardzo za rozmowę, powodzenia w sobotę i zobaczymy, jak się to rozstrzygnie.
Dzięki również.